Sali moksi! Jestem...
Nie, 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 wiatr nie wieje, błagam.
Jak mi jest zimno! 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 Kurwa!
Tutaj żartowałem.
Zbieramy grzyby? Chodźcie, pierdolcie to!
No, jest
A, kurwa! Nie wierzę! Kurwa! Nie wierzę! Nie wierzę! Nie!
kurwa mać! Pierdolone grzyby!
Calusieńki, kurwa, mokry.
Mówiłem wam, kurwa. Pierdolę te kurwa grzyby!
<laughs>
Zajebista chata, zajebista!
Fajne grzyby!
To my zakręciliśmy te chata, kurwa.
O kurwa, jak się błysło!
I co byście zrobili? Jakby się okazało, że w ogóle nie pada. Kurwa ma zamknij pysk, bo ci napierdolę!
<laughs> Jakie gluje! To jest na YouTubie, nie? Ten filmik jest na YouTubie na sto procent. Na sto procent!
Na sto procent to ja kurwa jestem mokry.
Jak przeżyjemy?
Na sto procent jestem mokry. Ja pierdolę.
Jak mi jest zimno!
Jest kurwa zima!
Ale grat napierdala!
Zima kurwa, kurwa.
Ej! Dobrze idziemy?
Nie chuj wie!
Jest tu szlak!
Dobrze idziemy w dół, kurwa, to jest. Ja pierdolę. Kurwa to boli, jak się tak pada. Ała kurwa!
Ała! Jak to boli! Ała! Ała, kurwa! Ała!
Ała, jak to boli!
Ała!
Ja pierdolę! Ała kurwa!
Ała, kurwa!
Kurwa! Patrz, co się dzieje z drzewami! O kurwa! Kurwa!
Chodźmy!
Kurwa, co tam? Jak kurwa? Nie puść nas baran! Ja pierdolę!
Je. Ała, kurwa! Ała, kurwa, ała!
Kurwielu!
Ała, ja to pierdolę!
Kurwielu! Ała, kurwa, chuju!
Ała, jakie kulki!
O pierdolę, ja pierdolę!
Kurwa! Ała! Ała! Ała, kurwa! Ała! Ała!
Jaki brat! O kurwa!
Ała!
Jak to boli, kurwa! Kurwa, jak to boli! Kurwa, mać! Kurwa, kurwa, kurwa!
O kurwa! Przejebane!
Ja pierdolę! Kurwa, kurwa, kurwa!
Ała! Ała! Jakie luje! Nie mam siły już. Wszystko mnie boli. Cały mokry jestem.
O kurwa.
Wiedziałem, że jak zacznie padać, to wtedy będzie rzeka.
Przejebane. Uważajcie tu.
Patrzcie, ty, ty, chuju! No wtedy mocniej gradem, ała, dwa razy dostałem.
Pierdolę grzyby. <laughs> Nie wierzę w to, co się wydarzyło.
A mówię?
O kurwa!
Jak się blisko. Czeka, czeka.
Mam całe suche buty. Całe.
Ja już nie zostawię, ja już mam słaby dzień, więc to pierdolę.
Ała! Jak to boli z tego gradu!
Kurwa.
<laughs> Jak z kamienia!
To jest zimno, kurwa jest zimna, ała. Ała, kurwa! Dalej kotki, ała! Pomocy tam!
<laughs> Nie mogę! Jakie debile!
O kurwa, tu jest rzeka. No mówiłem wam. Kurwa, boli jak skurwiel.
Dobra, chodźcie! Do domu! Dawaj, dawaj!
Ja pierdolę.
Gdzie teraz?
Nie wiem. Ej, dalej czerwony czy tędy?
Chuj wie! Czerwonym! Ała! Ała! Ała!
Tam będzie rzeka jak kurwa. Uważajcie.
Przejebane jest teraz!
Mówiłem, że tu będzie rzeka, żeby to było.
Pierdoli mnie ta rzeka.
Płyniemy nią najwyżej.
Też tak uważam.
To ma przestania, aha. Chciałbym tą wodospad tą wyspę to.
A chciałem wziąć kurwa no. A tu się chuj pierdol będzie nie biorę. Przejebane jest, jednym słowem. Jestem cały mokry.
A już jest blisko.
Jakiś obity z gradu.
Już nie ma gradu, ile dobrze, nie?
Ty, no i grad jest, tylko my jesteśmy pod drzewami. Mówię ci, ale mało, nie? Mniej.
Jak grady napierdalą, tak to by...
Ja chcę do domu. Ja chcę do domu.
O kurwa, nie ma gradu.
Ja chcę do domu. Hama!
Aha! Patrz, nic się nie stanie, czekaj. Nic się nie stanie.
<laughs> Nie będzie padać faktycznie. Przejdzie. Aha, przejdzie.
To idzie o to grad.
Faktycznie przejdzie.
Ja nie wiem, czy my dobrze idziemy w ogóle.
Kolejny do tej ulicy do...
Ty.
Ile ja...
Chuj, chodźcie tą, z tą wodą, nie?
No, swoboda, to co?
Z tą wodą idziemy.
Aha. Ej, kurwa, te drzewa nie były tak rozjebane.
Ej, te drzewa nie były poprzewracane.
No właśnie. Aha, nie, nie, nie.
<laughs> Nie jebnie piorunem.
No, na pewno. Patrz, tam jest złamane na sto procent. No nie, świeżutkie.
Świeżutkie. Mieliśmy szczęście, nie no co tu powiedzieć.
Mieliśmy później. Nie, to już dawno to już
Dobra, pamiątka będzie. Nie martwcie się. <laughs> I to na necie.
Brakuje mi tu kiśla.
Kiśla? I wiaderka brakuje.
Pani kapitan,
No, też było śmieszne.
kurwa. Gubić się jeszcze taki też było ciekawe. No, jest bardzo blisko tego.
No nie wiem, czy się nawet nie zgubiliśmy. O, cali moksi. Dokładnie. Cywilizacja.
Uratowali, uratowali.
Nie zgubiliśmy się, jest płot. Pajęczyna na ryju też jest, no ale trudno.
Po całości mnie to jedzie.
No i pod górkę.
Lepiej się chodzi.
No lepiej.
Zamkniesz ten pysk, bo ci kurwa kark skręcę.
Nie wierzę, co się wydarzyło.
Tak nie wiemy. No,
Jestem cały pokuty. Cały pokuty. Cały pokuty. Jakie tu jest błoto!
Chodzicie to?
Jest. Jest.
No. Kurwa, zajebiście.
No nie wiem, czy jesteśmy, ale chyba tak. Co za debile.
No, bez dwóch zdań, mówiłem.
Co za debile. Co za debile.
Powiedzielibyśmy dalej, a nie wracali się. Dopiero teraz będę się
Yeah. Ten filmik będzie śmieszny.
No,
O kurwa!
Patrz jak pada tylko.
O kurwa! Chyba mi się fon zalał. <laughs> Nie mogę go włączyć.